Siemka, siemka, Pozdrow'er. Byłem chwilę, mnie nie było. Byłem gdzieś na urlopie i tak jak zostawiłem, tak wszystko wisi w Meridach. A szedł za mną pomysł jeszcze z tym Colnago. I jak widzicie, jest wygięta kierownica pięknie. O, ładnie. Cały jest zakurzony i tak dalej. A tam pajęczynki gdzieś tam. I mamy założone, przednie koło było na szytkę, więc wymieniłem je na szybkości. No, jakieś inne używane. Marco. I założyłem Challenge trzydzieści trzy. Bardzo ładne, ale tanie, bo pięćdziesiąt złotych za sztukę. Już sobie siedzi w tym widelcu, będzie pasować. Z tyłu też jest koło oryginalne, jakie to było, tylko zmieniłem oponę. Też założyłem trzydzieści trzy. Tam trochę miejsca gdzieś mniej więcej nie ma. Tutaj trzeba wycentrować to koło, bo jest trochę jest ten, ten bije na boki. Ale już powiedzmy siedzi. No widzicie, jak ładnie tu jest sobie zasuwa. Krzywo jest, krzywo, ale będzie prosto. No, wymienimy tą kierownicę i mostek. Chyba na kierownicę tam chyba na współczesną. Jeszcze zaraz ją wyciągnę gdzieś. I będziemy robić to Colnago dzisiaj, bo trzydzieści dwa stopnie jest na dworzu. W cieniu, w słońcu jest pewnie trzydzieści siedem. Jeszcze z dzieciakami trzeba wyjść na jezioro, pobawić się, popływać. Więc może później, ale na pewno coś w tym temacie zdziałamy. Diamanta muszę wyciągnąć na świeże powietrze i zrobić mu, cyknąć mu parę zdjęć. Pokazać wam, jak on wygląda w plenerze. Praktycznie jest gotowy, tylko wyjechać na ulicę, czy tam na ścieżkę rowerową. Pozdrow'er, chłopaki i dziewczynki.